Czym różni się model rozliczeń za usługi reklamowe Google Ads lub Facebook Ads w BechtPL od większości naszej konkurencji? Gdy klient zdecyduje się, abyśmy zostali opiekunami jego kampanii reklamowych, wybiera odpowiedni pakiet startowy. Jest to jednorazowa opłata, która pokrywa koszty przygotowania kont reklamowych, konfiguracji analityki oraz uruchomienia kampanii. Klient ma pełną swobodę w dostarczaniu materiałów. Może przygotować je samodzielnie lub zamówić profesjonalny content u nas. Po starcie kampanii nie pobieramy stałych, comiesięcznych opłat abonamentowych. A co nas motywuje do pracy nad kampanią? Premia od zysku klienta. Premia wynosi pięć procent i jest wyliczana od zysku z kampanii. Co to oznacza w praktyce? Dopiero w momencie, gdy przychód brutto z kampanii, uwzględniający marżę, pokryje jej koszty, a klient zacznie zarabiać, nasza premia staje się należna. To uczciwe i transparentne podejście, które stawia interes klienta na pierwszym miejscu. Dlaczego wybraliśmy taki model? Gdybym był klientem agencji, zależałoby mi na tym, aby moje pieniądze były wydawane efektywnie. Nasz model wyklucza ryzyko przepalania budżetu, ponieważ nasz zarobek zależy od zysku klienta. Agencja musi pracować tak, aby jak najszybciej osiągnąć dla klienta pozytywne wyniki, inaczej nie zarabia. To uczciwe podejście do reklamy, które promuje długofalowe, korzystne relacje między klientem a agencją. Dzięki temu zarówno my, jak i nasi klienci mamy wspólny cel – sukces kampanii. Więcej informacji na stronie w w w kropka becht kropka p l. Cennik usług. Zapraszam do kontaktu i zadawania pytań. Telefon sześć zero dwa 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 pięć cztery dziewięć jeden.